Po co mnie było latać na tę planetę? Po co mnie było latać na tę planetę? Pożółkły me papiery, tubylcy na części rozebrali rakietę. Z pokładowego komputera wyklepali biżuterię. Po co mnie było latać na tę planetę? Po co mnie było latać na tę planetę? Za pomoc intelektualną zapłacili kaftanem bezpieczeństwa. Kto wie, czy nie kombinują, że jak zjedzą mój mózg, to będą mądrzejsi. Po co mnie było latać na tę planetę? Po co mnie było latać na tę planetę? Już nie jestem pewien, czy to, co ewolucja Darwina wykryła, należało nazwać Homo sapiens. Czy nie lepiej było ostrożnie użyć nazwy post homo erectus, który co prawda kombinować potrafi jak stu dzikich szelmów i tęgi z niego homo materialis, ale żeby on wspólnie swą liczną potęgą coś wykombinował sapienter, to tego historia jeszcze nie wykazała. Tak, tak, jako gatunek z niego jest głównie kawał wała, a tylko pojedyncze przypadki nazwa Homo sapiens może by i określała. A tylko pojedyncze przypadki nazwa Homo sapiens może by i określała.
Razu pewnego w demokracji zwyciężyła partia o skłonnościach magicznych, chociaż królika z kapelusza zamiast racji rozpowszechniła w duszach oraz program ułożyła enigmatyczny. Wystarczyło kilka sztuczek, gołe baby na plakatach, a wyborcy za partią magiczną kluczem, z zamkniętymi oczami, bez trzymanki, jakby pod hipnozą wybierali na przyszłość jeszcze więcej iluzjonistycznych uciech. Najprawdopodobniej dlatego, żeby przed życia prozą uciec, byle tylko z transu się nie wybudzić, byle tylko do rozumu nie wrócić, byle tylko prawdą się nie pobrudzić. Tak fajnie w oczarowaniu bywa, że jeśli rzeczywistość ponura będzie jak zwykle trudnościami naciskać, to do partii magicznej wszyscy zapiszą się tłumnie. Chyba że ktoś niedoświadczony i głupi na iluzji interesu zrobić nie umie. Zapiszą się, chociaż obowiązuje dyscyplina wewnątrzpartyjna, niewidzialna kultura, słaba pamięć i regularne pławienie się w bzdurach. Nie jeden zrobił z siebie durnia, gdy czaił się na sukces, na życia pochyłych równiach. Nie jeden napił się piwa, którego sobie nie naważył. Nie jeden na historyczne chwile zza winkla patrzył, a i tak na życiu się sparzył.
Gdyż los za wiele sprawiedliwy bywa, a kara dosięgać woli grzeszników uczciwych, częściej niż inteligentnych i złośliwych. Nie, żeby większy grzesznik miał większy fart. Sprawiedliwość po prostu woli grzesznika omijać, jeśli grzesznik jest diabła wart i nie potrafi sumienia dźwigać, a ona przy nim wygląda jak jakiś głupi żart. Zza winkla dokładnie widać, w jakim mniej więcej kierunku kręci się świat. Zza winkla dokładnie widać, w jakim mniej więcej kierunku kręci się świat. Kiedyż nadrobimy te wszystkie wolne chwile, które w pośpiechu uciekły, wymawiając się w szybkim reklamowym stylu, żeby nie tracić czasu, żeby zdążyć, żeby nadążyć, żeby odłożyć, żeby zarobić, żeby dołożyć, żeby dożyć, żeby zajęty czas uzasadniał przyczynę, a sens, żeby składał się zgrabnie z braku wolnych chwilek i z celów, które zaraz teraz trzeba osiągnąć. Kiedyż nadrobimy te wszystkie wolne chwile strącone przez powierzchowność z zachmurzonych błękitu nad losem pochyleń. Kiedyż nadrobimy te wszystkie wolne chwile strącone przez powierzchowność z zachmurzonych błękitu nad losem pochyleń.